Ile liczb całkowitych spełnia podaną nierówność? Mamy x w liczniku, jakieś ułamki i musimy doprowadzić do sytuacji, kiedy będziemy wiedzieć, co wstawić za x, żeby była spełniona nierówność. To zadanie rozwiążemy sobie na dwa sposoby. W pierwszym sposobie będziemy sobie operować na całym wyrażeniu. trzy czwarte jest mniejsze od x piątych oraz jest mniejsze bądź równe pięć szóstych. Dobrze. Co musimy zrobić? Najlepiej sprowadzić pod wspólny mianownik. Dobrze, no to wspólny mianownik najprościej by było wymnożyć te trzy liczby przez siebie, ale widzimy, że zarówno czwórka i szóstka ma już jedną dwójkę przy sobie, czyli nie będzie to cztery razy pięć, czyli dwadzieścia razy sześć, sto dwadzieścia, tylko będzie to o połowę mniejszy mianownik, czyli sześćdziesiąt. sześćdziesiąt, sześćdziesiąt i sześćdziesiąt. Dobrze. Skoro już mamy wszędzie takie same mianowniki, no to trzeba tylko teraz yy, obliczyć, ile będą wynosić liczniki. sześćdziesiąt dzielone na cztery to będzie piętnaście, piętnaście razy trzy czterdzieści pięć. sześćdziesiąt dzielone na pięć to dwanaście, dwanaście razy x to dwanaście x. sześćdziesiąt dzielone na sześć to dziesięć, razy pięć pięćdziesiąt. Dobrze, mamy już obliczone nasze wszystkie ułamki. Możemy się pozbyć nawet naszego mianownika. czterdzieści pięć jest mniejsze od dwanaście x i jest mniejsze od pięćdziesięciu. Teraz musimy się zastanowić, co wstawić za x, żeby spełniał naszą nierówność. O, tutaj zgubiłem znak równa się. Dobrze. Skoro mamy już naszą nierówność doprowadzoną do najprostszej postaci, no to spróbujmy. Dla x równego trzy wyjdzie nam dwanaście razy trzy, czyli trzydzieści sześć. Czyli widać, że trzeba wziąć x większego. Czyli dla x równego cztery będziemy mieli dwanaście razy cztery, czyli czterdzieści osiem. I je, czyli już spełnia nasze równanie. Sprawdźmy sobie x równego pięć. dwanaście razy pięć, sześćdziesiąt. Widać, że tylko jedna liczba spełnia naszą nierówność. Czyli odpowiedź to x równa się cztery. Jedna liczba całkowita spełnia naszą nierówność. Dobrze, yy, spróbujmy teraz zrobić to zadanie na drugi sposób. Czyli ten x piątych musi być zarówno większy od trzech czwartych i musi być też mniejszy bądź równy pięć szóstych. Czyli jakieś dwa warunki muszą być spełnione jednocześnie. Czyli trzy czwarte jest mniejszy od x piątych oraz Jeden i drugi musi być spełniony, czyli damy tutaj znak i. X piątych musi być mniejszy bądź równy pięć szóstych. Dobrze, wyliczamy x z jednego równania, czyli pomnożymy sobie przez pięć. piętnaście czwartych jest mniejsze od x oraz x jest mniejszy bądź równy dwadzieścia pięć szóstych. Wyciągamy sobie całości, żeby potem mieć łatwiej. Będą to trzy całości i trzy czwarte. A z drugim równaniem będzie to x mniejszy bądź równy cztery całości, bo cztery razy sześć to dwadzieścia cztery i jedna szósta. Rysujemy sobie oś, bo nierówno odpowiedź yy, zawsze odczytujemy z, yy, z wykresu, czyli mamy trzy i trzy czwarte z kółeczkiem otwartym oraz zamalowane kółeczko cztery i jedna szósta. X są mniejsze bądź równe cztery i jedna szósta, czyli idą w lewo. X są większe od trzech i trzech czwartych, czyli idą w prawo. Mamy znak i pomiędzy tymi równaniami, czyli wyznaczamy część wspólną. To, co się powiela, widzimy, że to jest ten fragment wykresu. I między tymi dwoma liczbami, między trzy i trzy czwarte a cztery i jedna szósta, jest tylko jedna liczba całkowita, czwórka. Także tutaj też odpowiedź x równa się cztery. Jedna liczba całkowita spełnia nierówność i jest nią x równa się cztery. Dziękuję za uwagę i zapraszam do kolejnych filmów.